Witam Was na kolejnej lekcji. Tak troszeczkę przeskoczyliśmy sobie z tym kołem kwintowym. Nie zrobiliśmy metrum i takt. Wartości rytmiczne mają różną wagę, w zależności od tego, w którym miejscu przebiegu rytmicznego się znajdują. W trakcie wykonywania przebiegu wartości ważniejsze podkreśla się, czyli akcentuje, przez ich głośniejsze wykonanie lub zmianę sposobu wydobycia dźwięku. W układzie akcentów y, daje się zwykle zauważyć przy porządku, przy, co? Porządkującą ugrupowania rytmiczne. Nie będę Wam tego czytał. Nie. Dobra. Y, generalnie mamy coś takiego jak pięciolinia. Na pięciolinii rysujemy sobie nutki, ale żeby każdy, kto mm, będzie grał dany utwór, wiedział, jak go ma wykonać, musimy użyć metrum i taktu. Ja sobie wezmę w tym momencie jakąkolwiek pieśń. Tutaj mamy odpowiedzi mszalne, to odpowiedzi mszalne nam nie będą potrzebne. Poczekajcie chwilę. No dobra. Gdy śliczna panna. Korzystamy sobie z materiałów pana Rządkowskiego. I teraz tak. Czekajcie, odłożę sobie tylko segregator. I teraz, moi drodzy, analiza. Mamy utwór. W tym przypadku mamy akurat kolendę, Gdy śliczna panna, tak? Mamy pięciolinię. I teraz tak. Za to odpowiada prawa ręka, za to odpowiada lewa ręka, za to odpowiadają nogi. Tak wygląda generalnie gra organisty, każdego. Czyli gramy rękoma i nogami. Mamy klucze, klucz wiolinowy, klucz basowy. Mamy oznaczenie tonacji, czyli to, co już mówiliśmy na temat koła kwintowego. Patrzymy sobie, mamy jeden znak. Jeden znak na naszym kole kwintowym i teraz dajcie mi chwilę, wyciągnę sobie z podmateriałów koło kwintowe. Jeden znak to jest G. Czyli jesteśmy w tonacji G-dur. Będziemy korzystać z akordów C-dur i D-dur i G-dur oczywiście. Albo E-moll, A-moll i jeżeli chodzi o taką prawidłową, yy, czyli harmoniczną gamę, no to będziemy mieli w tym momencie H-dur. Dlaczego jest napisane po pierwsze mol, a po drugie B? Bo to są oznaczenia angielskie, angielskie czy tam amerykańskie, nieważne. Chodzi o to, że tylko u nas to jest dźwięk H. Ten. To jest dźwięk H. W oznaczeniach gdzieś tam tych amerykańskich i tak dalej, to jest nazwane dźwiękiem B i to też jest nazwane dźwiękiem B. Więc według mnie polskie oznaczenie jest lepsze, że to jest dźwięk H. Dobrze, i teraz tak. Dlaczego jest molowy tutaj, a ja powiedziałem, że to będzie nasz H-dur? Ano dlatego, że yy, molowa triada harmoniczna będzie zawsze zakończona dominantą durową. I to jest taki standardzik. Czyli jeżeli byśmy chcieli sobie nasz utwór, czy tam powiedzmy naszą triadę harmoniczną zagrać, to mamy G-dur, to jest nasza tonika, subdominanta C-dur, dominanta D-dur. I teraz molowa. Patrzymy sobie na koło kwintowe. Pod G mamy E-moll. Subdominanta A-moll, dominanta H-dur. I teraz wracamy z powrotem do naszego utworu, czyli koło kwintowe mogę sobie schować. Mamy już tonację. Mamy takie przekreślone C. To jest oznaczenie metrum, to nie jest oznaczenie tonacji. I to przekreślone C, moi drodzy, będzie nam oznaczało, że jesteśmy w metrum cztery czwarte. Z reguły będzie tak, że będą tutaj cyferki. cztery czwarte, czyli w nasz jeden takt, czyli do tej kreseczki, będziemy mogli zmieścić cztery ćwiartki. Czyli jeden cały tort. Podzielony na cztery części, albo dwie połówki, albo półtora, czyli półnutę z kropką i ćwierćnutę, albo osiem ósemek, albo szesnaście szesnastek.
I teraz, jeżeli chodzi o same oznaczenia tych taktów, to mamy kreskę taktową pojedynczą, czyli podzielenie tak naprawdę całego utworu na równe wartości. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj, w tym miejscu, znajduje się taka podwójna linia, co oznacza, że nam się skończył jakiś tam etap naszego utworu. Ona kończy część, ale nie zamyka całości. Dlaczego? Dlatego, że lecimy sobie dalej. Mamy tutaj refren. Refren każdy zna. Ri, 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 no, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz i dwa i trzy i cztery i raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj mamy znaczek kończący całkowicie utwór, czyli jedna cienka, jedna gruba. Tutaj mamy dwie cienkie, czyli tu nam się skończył jeden etap, a tu nam się kończy cały utwór. Schowam sobie kolendę i lecimy dalej. Muszę włączyć, żeby nie grało, bo chciałbym Wam jeszcze pokazać na podstawie innego utworu repetycję. Jeżeli ktoś e, zna piosenki Sanah, to tam jest e, w jednym tekście nie będziemy repetować ani zimy, ani lata. Czyli nie będziemy powtarzać. I dajcie mi chwilę, bo nie wiem, czy jakieś oznaczenia będą. Poczekajcie. Taki trochę nieprzygotowany ten wasz nauczyciel. No ale cóż. Nie, na tych utworach wam nie pokażę. Tu nie pokażę. O, tu jeszcze są jakieś... A nie, tu są... Tu są kolejne nuty. O, tutaj popatrzcie. Mamy w ogóle metrum dwie, e, przepraszam, trzy drugie. Czyli do tego metrum jesteśmy w stanie wsadzić trzy, ale co? Trzy połówki. Czyli mamy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
I patrzymy sobie jeszcze na... Aha, tu mamy w ogóle zmianę metrum. Też chciałem Wam pokazać. Tu mamy to jakby nasze cztery czwarte, tak? Tylko że oznaczone dwójką, co oznacza, że mamy tutaj półnutowe. Czyli jedna półnuta, druga półnuta. Cztery ćwierćnuty, czyli jedna półnuta, druga półnuta. Troszeczkę inaczej się to gra niż yy, na cztery czwarte. Yy, I znak repetycji jest. Znak repetycji jest tutaj, moi drodzy, na samym końcu. Czyli dwie belki, jedna cienka, druga gruba i takie dwie kropeczki. Jeżeli uda mi się utrzymać cały segregator, tutaj w tym miejscu mamy dwie kropeczki. Oznacza to, że jeżeli mamy oznaczenie takie, czyli gdzieś znajdują się jeszcze te belki, ale kropeczki są w kierunku tak jakby zakończenia utworu, no to będziemy tak naprawdę powtarzać tylko i wyłącznie ten fragment. A jeżeli nie byłoby tego, to po zagraniu tej ostatniej nuty musimy się cofnąć do samego początku. Dobrze. Oznaczenie taktowe. Yy, Oznaczenie taktowe już troszeczkę yy, Wam powiedziałem na ten temat. Czekajcie, postawimy ten segregator. Yy, Czyli na górze oznaczenia będziemy mieli, może tutaj jakiś przykład znajdę. Nie będziemy robić nie wiadomo jakich oznaczeń, typu pięć czwartych i tak dalej, bo to nie ma sensu. Czy tam trzy ósme plus trzy ósme plus dwie ósme. Wam to nie będzie potrzebne, dlatego że mm, wy macie się nauczyć grać. Macie nauczyć się zasad muzyki. Generalnie te materiały są dla moich uczniów. Więc to, że wy to widzicie, nie będący moimi uczniami, to znaczy, że no, macie jakiś tam bonusik ode mnie. I teraz tak. Mamy metrum dwie czwarte, mamy metrum trzy czwarte, mamy metrum trzy ósme. Tutaj nam się zmieszczą, naszą wytyczną będą trzy ćwierćnuty. Tutaj dwie ćwierćnuty, a tutaj trzy ósemki.
Czyli góra nam mówi ile, a dół mówi nam czego. I tak naprawdę jeżeli chodzi o samą metrum, to to jest koniec tematu, dlatego że jak weźmiecie sobie jakikolwiek śpiewnik, przykładowo ja mam tutaj Psalite Domino i teraz otworzymy sobie na pierwszej lepszej stronie, to moi drodzy, mamy, te, nawet nie mamy yy, oznaczenia cyferkami, tylko mamy to C, tak? To C będzie oznaczało, moi drodzy, a tam był chyba błąd, bo tu jest cztery czwarte. Przecięte powinno być dwie czwarte. Czekajcie, zobaczymy sobie na jakieś inne. O, popatrzcie. Tu mamy trzy czwarte. Czyli mają się znaleźć trzy ćwierćnuty w jednym takcie. Czyli to będzie walczyk. Inne, inne oznaczenie. Mamy trzy czwarte, mamy trzy czwarte. No tam, gdzie jest cztery czwarte, o na przykład to. Brak metrum oznacza, że jest to melodia, czy tam śpiew, czy utwór niemenzuralny. I często, gęsto, tam gdzie będziemy mieli właśnie w śpiewach gregoriańskich, nie będzie czegoś takiego w ogóle jak metrum, nie będzie czegoś takiego jak takty i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że to są takie średniki. I te średniki oznaczają oddechy. W chorale, w chorale gregoriańskim yy, nie tylko są średniki, są jeszcze takie kreseczki yy, pociągnięte przez yy, dwa pola. Jest kreska niby taktowa, ale to wszystko oznacza, gdzie i jaki oddech bierzemy. I tutaj bardzo ładnie jest yy, pokazane. Już Wam pokazuję. To jest typowe oznaczenie melodii niemenzuralnej, czyli melodii, której nie damy rady wsadzić w takty. I oczywiście możecie powiedzieć, że się nie da i tak dalej, i to też będzie racja, ale jakoś w obrzędach pogrzebu, jeżeli ktoś już gra na organach, to wie o tym, że Witaj Królowo, która jest typowym śpiewem gregoriańskim, ma takt, ma metrum, czyli niby niemenzuralne, a tak naprawdę menzuralne.
Grupowania wartości rytmicznych też Was nie będę uczył, dlatego że to nie ma sensu, żebyście się tego uczyli, bo Wy będziecie mieli tak naprawdę te wszystkie, te wszystkie nuty pogrupowane, macie je tylko i wyłącznie odczytać. Dlatego, moi drodzy, teraz się zajmiemy samą y, melodyką, czyli y, będziemy się zajmować wysokością dźwięków, jak te dźwięki działają i tak dalej, i tak dalej. Dużo tematów będzie powtórką wcześniejszych lekcji, ale to nie jest dlatego mm, przeze mnie stworzone, żeby cały czas wałkować jedno i to samo, tylko tą naszą wiedzę, którą zdobyliśmy wcześniej, musimy poszerzać o kolejne jakieś tam tematy, żeby finalnie siąść później na przykład do takiego chorału opolskiego, czy do książki pana Rączkowskiego, czy jakiegokolwiek innego opracowania. Może być Popiołkiewicz, może być yy, Hejnał. No, tych opracowań na organy jest bardzo dużo. Ale chodzi o to, żebyśmy byli w stanie siąść i zacząć te utwory czytać. Na razie nie grać, czytać, wiedzieć, gdzie, jaki mamy akord, gdzie, yy, jakie mamy nuty, jakie mamy metrum, jak szybko mamy wykonać dany utwór i tak dalej, i tak dalej. Więc do zobaczenia na kolejnej lekcji.